Witajcie wszyscy. Dzisiaj chciałem podzielić się z Wami spostrzeżeniami na temat firmy, która oklejała mój samochód. Było to oklejanie wykonane w grudniu ubiegłego roku, czyli w 2014. No i tak zwane po całości, czyli tu jest od góry do dołu, całe boki są wyklejane z jednego kawałka w druk na wielkim formacie. No i była to najdroższa opcja, czyli folia wylewana, taka z pamięcią w narożnikach, żeby tam się nie odklejało, laminowana, wylewana i tak dalej, i tak dalej. Zapłaciłem za wyklejanie całego samochodu 4000. Oprócz tyłu, bo tył wykonała mi inna firma. Zostało to wykonane niezbyt precyzyjnie, co zgłaszałem już po niespełna kilku dniach już przy odbiorze. Sporządziłem notatkę, że zostało to wykonane nie po mojej myśli i że proszę o usunięcie wad. Niestety wady do tej pory nie zostały usunięte. O co chodzi? No, pomijam takie coś, no to już zdarzyć się każdemu. Może nie będę ze względu na jakiś tam dni prosił kogoś, żeby zerwał cały płat, ale na przykład takie miejsca, w których folia odchodzi z narożników, było tego mało. Z czasem, z biegiem czasu zaczęło się to coraz bardziej pojawiać. No, tutaj już było to wykonane powstało przy odbiorze. O, no mi ostrość ucieka. Przy odbiorze już zauważyłem to, no to pan wziął i zaczął nakłuwać to nożykiem, no i jak to wygląda teraz, także można to zobaczyć. Generalnie zastrzeżenia są to odnośnie całego samochodu. Z biegiem czasu, tak jak wspomniałem, zaczęło się to tutaj odklejać, także jak tutaj widzicie pod światło, tutaj praktycznie nic się nie trzyma w tym narożniku. Mailowałem z firmą, zanim wykonała mi tę pracę i prosiłem ją o wykonanie tej usługi tak jakby było to tak jak przy zmianie koloru. Czyli no, wy znacie te samochody, które są tam niebieskie, jak ktoś chce, żeby był czarny mat i tak dalej, i tak dalej. No i oklejają samochód po całości. No i tak chciałem, nie licząc się z kosztami, żeby to u mnie wyglądało. Jak to wygląda, tak widać. Tutaj jeszcze parę rzeczy takich związanych z docięciem. Nie wiem, czy to będzie widać. Ze względu na słońce, z docięciem.
Z docięciem, o, teraz to ładnie widzę. Z docięciem poszczególnych bryt. No, za głęboko nożykiem zostało tutaj nacięcie dokonane, no i zaczęło mi to rdzewieć tutaj wzdłuż tego całego boku. Kontaktowałem się przez prawników, przez prawnika z firmą, która to wykleja. Oni mają sobie <clears throat> nic do zarzucenia. Oczywiście sprawa niedługo się w sądzie pojawi. Chciałem tylko poinformować, że była to firma PrintXL z ulicy Dziadoszańskiej. Oklejają w Poznaniu właściwie wszystko, co <coughs> wielkie formaty, z tego co słyszałem. Sporo firm. Zresztą tą firmę miałem z polecenia od jednej z firm. <clears throat> I wszystko było tam naprawdę pięknie, tylko że tam ta firma ma flotę i kilkadziesiąt samochodów, może po prostu bardziej im się to podobało. Znaczy bardziej im zależało na jakiejś takiej firmie, która da im więcej niż jeden samochód, niż na takim szaraczku firmie Rolicz, która ma tylko jednego jakiegoś tam busika z 2002 roku. No ale <clears throat> tak jak ja w swojej robocie staram się dążyć do perfekcji, tak i od innych oczekuję tego samego, zwłaszcza że to sianko było niemałe. Powtórzę, 4000 brutto. Tak więc no, za te pieniądze oczekiwałem, że chociaż ktoś będzie ze mną normalnie rozmawiał. Ale niestety zawiodłem się. Coś wam jeszcze pokażę w dniu odbioru samochodu. Mam tutaj mamy tył samochodu. <clears throat> Tył samochodu. No i w dniu odbioru auta zauważyłem tutaj, że farba tutaj z tej folii, która już była naklejona przez inną firmę, całkowicie się zmyła. No, powiedziano mi, że ta folia nie jest laminowana, co jest oczywiście bzdurą, bo jest laminowana, tylko laminatem, o którym ta firma nie miała pojęcia, że w ogóle istnieje laminat płynny. No i niestety istnieje. Znaczy niestety, stety, no. Tu ta firma oklejała mi jeszcze zawiasy. Firma PrintXL oklejała mi zawiasy. Proszę zobaczyć, jak są pięknie. Jeszcze rok nie minął, jak wszystko odłazi, jak pięknie podocinane. Także PrintXL niedługo się spotka ze mną w sądzie. Będziemy mogli sobie to wszystko wyjaśnić.
Tutaj przy odbiorze zaproponowano mi, że wytną tutaj tę część, tutaj tę całą, tak, pyk, pyk, pyk i wkleją mi tutaj jakoś tak jak naklejkę. No ja nie zgodziłem się na to, chciałem mieć to wszystko z jednego kawałka. No z racji tego, że raz nie ma jakichś tam cięć i bezsensownych łączeń, które później mogą się odklejać. No dwa, że zapłaciłem za to sporo, no i co mnie to interesuje, że ktoś się pomylił. Jak ja się pomylę, to też nikogo to nie interesuje, muszę poprawić na swój koszt. Także podsumowując firmę PrintXL, tłumaczyli się, że jeden oklejacz oklejał samochód z jednej strony, no faktycznie ta strona wygląda lepiej, natomiast drugi z drugiej strony może mu się spieszyło, albo nie miał chęci, albo umiejętności. No i schrzanił tutaj całą robotę, bo z tej strony jest jednak bardziej, bardziej zniszczony. No nie, bo jeszcze tutaj powrócę do tego, że przy nacięciach nożykiem rdzewieje mi jak ile się tylko da. <clears throat> Tutaj, kiedy spotkałem się z tą firmą, rozmawialiśmy o tym, że zakładki 4 cm i tak dalej, i tak dalej, żeby się nie odklejało, a tutaj ta zakładka ma jakieś 3 mm i generalnie mógłbym to podważyć paznokciem, co też tam zaczyna mi odłazić. <clears throat>